Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszamy na spotkanie z panem Kazimierzem Wygonikiem, sołtysem wsi Załęże. Chcielibyśmy zadać panu kilka pytań w imieniu mieszkańców Załęża. Przede wszystkim, jakie inwestycje są realizowane na terenie wsi Załęże obecnie i do końca roku? Tudzież na terenie gminy Osiek Jasielski, które mają związek z Załężem.
W tej chwili, no, <clears throat> jak wiadomo, zostały ukończone i oddane obiekt sportowo-rekreacyjny, w którym się mieści boisko do piłki nożnej, takie mini. Jest to kort tenisowy, boisko do koszykówki i siatkówki.
W tym roku? W tym roku to.
W tym roku tak, to było na wiosnę oddane, bo były poprawki, bo tam trawa nie schodziła i tak dalej. Realizacje, jakie realizują w chwili obecnej, realizowany projekt na wykonanie chodnika w kierunku Dębowca. Od sklepu Załęże, czyli sklep numer 2 od drogi jak na bazę, w kierunku Dębowca do granicy Dębowca na odcinku 600 metrów. Jest to realizacja <clears throat> projektu z Funduszu Sołeckiego, bo chcieliśmy, żeby powiat nam coś dopomógł do tej budowy tego chodnika i oni nam dali takie warunki, że my wykonujemy projekt, oni dają materiał i gmina robociznę na wykonanie tego.
Mhm.
No i jeszcze trzeba później już po całości, po ukończeniu tej realizacji, po ukończeniu budowy chodnika, gmina musi przejąć na stan chodnik na utrzymanie zimowe i letnie.
Mhm. I jak długo będzie trwała ta realizacja? Kiedy będzie rozpoczynana?
No, projekt jest ukończony, już teraz oddany jest w Osieku. W tym roku nie będziemy już teraz zaczynać tej realizacji, ponieważ trzymają nas drzewka, które trzeba wyciąć te wzdłuż drogi. Pisaliśmy pismo i to się ciągło od stycznia, ponieważ wiadomo, ochrona środowiska i zezwolenia i te przepisy jakie tego. Mamy wszystko już uzgodnione, wycinkę drzew, dostaliśmy pismo, możemy wyciąć po opuszczeniu siedlisk przez ptaki. Także jeżeli to będzie, to gdzieś z dniem 1 październik, gdzieś tak, jak już liście zaczną opadać z drzew i tak, od 1 października. I chcielibyśmy to przygotować do budowy chodnika, żeby to zacząć na wiosnę. Mamy teraz, w tej chwili będzie zebranie w następną sobotę. Dostaliśmy, bo my dostajemy z takie pieniążki, każda wioska z gminy, przypadająca sołectwu w ramach Funduszu Sołeckiego. Na rok 2013 mamy te, wynosi 23 220 zł. I z tych pieniążków chcielibyśmy dołożyć jako wkład własny do tych właśnie, do tego chodnika, czyli <clears throat> w tamtym roku żeśmy zabezpieczyli na projekt, a w tym roku będzie na materiał, ileś tam braknie, co nam nie jakby powiat nam nie dał wszystkiego, czyli możemy sobie dokupić ze swoich pieniążków.
Aha, zabezpieczyć.
Zabezpieczyć, tak.
A jaki jest koszt realizacji tego chodnika?
Wie pani, że nie wiem w tej chwili, bo jest to w Osieku, to dopiero przyszło, raczej to dopiero będzie ukończony projekt na koniec roku.
Właściwie czy to jeszcze nie jest wiadomo? Mhm.
I kosztorys z pozwoleniem, ze wszystkim. Koszt projektu wynosi w granicach 20 tysięcy.
Mhm.
Wykonanie projektu. I mamy wykonany także projekt <clears throat> w kierunku, też został on ukończony teraz wiosną, został ukończony projekt od Witusika, tam Mariana w kierunku Markuszki, aż całe do końca Markuszki, czyli w granicy 1,5 kilometra.
To jest chodnik też?
Chodnik. Tylko wszystko jest związane z pieniążkami i starostwo też nie za bardzo chętnie nam pomaga, bo to nie jesteśmy tylko my w powiecie, jest tych wydatków dość dużo. No przedtem to starostwo to robiło, bo to jest przy drodze powiatowej, powinno być to więcej ze środków ich, jak z naszych, no bo wiadomo, że to jest droga powiatowa i tak. No ale takie warunki postawili, że 50 na 50, no i tak musimy się tego trzymać. Co damy radę zrobić, zrobimy.
To fajnie. A ten chodnik pójdzie po obu stronach jezdni?
Jedną stroną. W kierunku Markuszki po prawej stronie jak jedziemy, a w kierunku Dębowca przejście będzie koło sklepu na lewą stronę.
Jedną stroną. Mhm. Aha, czyli po tej stronie.
Po lewej stronie w kierunku Dębowca.
Mhm.
I tam będzie przejście. Natomiast jest zrealizowany także projekt na modernizację Domu Ludowego. Bo jak wiadomo, u nas w Załężu, wprawdzie powiem, że prawie najgorszy dom ludowy jest na terenie gminy. Wszędzie mają budynki już tak nowsze i z klimatyzacją i w ogóle i tego, a u nas nie ma tego pomieszczenia i tego.
Już no.
Zrobiliśmy projekt. Projekt kosztuje 50 tysięcy złotych <clears throat> za ten. I jest to rozbudowa Domu Ludowego, gdzie będzie podniesiony, zburzony dach i zapłycone na starej sali, bo trzeba tego, bo tam jest jeszcze strop drewniany, trzeba tego wymienić i dopasować się do tej tamtej nowej przebudowy, co była.
Mhm.
I w tej cały przód będzie wysunięty tutaj do przodu, wyrównany ten ząb taki jak co jest wejście do teraz na świetlicę tam do góry.
Czyli będzie większa powierzchnia w tej sali.
Większa powierzchnia i na górze zaplanowana jest świetlica duża, bo jak wiadomo u nas, no dobrze, że powstały te korty teraz i młodzież ma utrzymanie latem przy kortach, tam przy piłce i przy tenisie, ale przyjdzie zimą, oni nie mają gdzie się podziać, no bo wiadomo, nie ma tej świetlicy i za siłą możnością chcielibyśmy, żeby ta świetlica powstała i była dla tej młodzieży, żeby się ta młodzież gdzieś skupiła, jakieś internety i tego, żeby mieli zajęcie, tam ktoś, jakiś odpowiedzialna osoba był z nimi i tego. No bo jak wiadomo, no dziś ta młodzież jest jaka jest, to jest. No nie ma u nas tak, żeby była jakaś dewastacja, jakieś chuligaństwo. No nie ma, jeszcze się tak nie zdarza, żeby na wiosce coś tam się tak wydarzyło.
I renowacja i przebudowa tej sali ludowej też jest.
Tak, tak, renowacja, wszystko to jest, będzie cała góra do przeróbki, okna, wszystko całkowicie będzie, kuchnia tam zaplecze, wszystko będzie inaczej porozmieszczone.
I klimatyzacja też będzie już instalowana.
Klimatyzacja jak najbardziej, wszystko ze sklepikiem tutaj na dole, chłodnia duża, zaplecze takie gospodarcze, na górze będzie świetlica, tak jak już powiedziałem, i jakoś tam gospodarzył projektant 3 pokoiki. W razie czego jakieś wesela, czy coś, jakby kto chciał tam z dziećmi, czy coś przebrać, czy nawet zamieszkać przez noc tak, takie miejsce hotelowe, żeby mógł wykorzystać.
Takie miejsce hotelowe jakby, tak?
No też to czekamy, że
I
Żeby poszło z jakiegoś programu, no wiadomo, bo z tymi pieniążkami jest bardzo krucho na tej gminie i wiadomo, no, jak gmina stoi z funduszami tam na te. No, jakby nie było, no, powstała ta kanalizacja w Załężu, która kosztowała prawie 13 milionów złotych. No to 13 milionów, ale to już na trzy wioski, bo to zostały skanalizowane Osiek, Świerchowa i Załęże. No to tam było te 13 milionów do kanalizacji tego. Była wzięta pożyczka i
A ten projekt na Dom Ludowy jest już zatwierdzony, czy na to na zgodę czekacie? Bo projekt jest już zrealizowany.
projekt jest zrealizowany i ukończony i czekamy na nowy budżet, żeby coś z gminy przedzielić tego.
Z gminy.
My mamy jeszcze takie środki jak dzierżawa z mienia komunalnego, które dzierżawi rejon dróg publicznych tutaj w Załężu, czyli ta wytwórnia mas bitumicznych. Płacą w kosztach 225 tysięcy złotych na rok. I te środki, które przychodzą z rejonu, zostają u nas na wsi. Także też chcielibyśmy te środki, te 25 zł, bo po innych wioskach, tak jak Świerchowa czy Osiek, mają działki budowlane, sprzedają sobie działki budowlane i na swoje takie potrzeby, remonty domów, czy budowy, czy tego, bo to co jest z danej wioski, dostaje na danej wiosce te pieniążki. I myśmy chcieli też te pieniążki dołożyć jako wkład własny do realizacji tego domu ludowego.
To ten dom ludowy jakby rzeczywiście zaczął działać, to też by mógł na siebie zarabiać.
No mógłby jak najbardziej, no.
Ta sala.
W tej chwili no, jest tak jakby bezczynny. Dobrze, że pani Marta tu z koła gospodyń prowadzi tam taką świetlicę dla dzieci. Jest wykorzystany w tej chwili. Góra ma tam <clears throat> internet, ma telewizor, robi jakieś różne programy z nimi. I bardzo dobrze, że to takie coś jest, bo te młode dzieci takie idą, uczęszczają i naprawdę mają gdzie pójść, no, w tej chwili. I wykorzystują tę salę, bo tam i Tosiek, ten nasz rzeźbiarz idzie i robi z nimi różne te i pani Marta zaprasza jakieś panie takie, żeby konkursy, nie konkursy, żeby te dzieci miały całe lato tę rozrywkę i te.
No, a jak widzi pan rozwój wsi w perspektywie kolejnych właśnie kilku lat? Pana kadencja jeszcze trochę potrwa.
No jeszcze 2 lata.
Jeszcze 2 lata.
Jeszcze 2 lata i no, rozwój wsi. No, także chcielibyśmy.
Ma pan jakieś właśnie swoje marzenie, plany, coś chciałby pan zrealizować?
No to takimi marzeniami to jest, wie pani, najbardziej to, żeby ta poprawa tej drogi z Dębowca do Załęża. Utrzymanie tych dróg gminnych. Tak jak teraz w tej chwili mamy drogę tam od Zielnickiego w kierunku tam Skały. Tam zaczynają już budowy. Chcielibyśmy tę drogę jakoś doprowadzić, bo ona jest w tej chwili tylko tak podżwirowana i tego. Nawet w tym roku mieliśmy dostać fundusz z Funduszu Solidarnościowego mieliśmy dostać pieniążki i miało być 350 metrów położone asfaltu. Nie doszło do tej realizacji, nie dostaliśmy tych pieniędzy z tego. Dostaliśmy natomiast <clears throat> na 150 metrów drogi powodziowej tutaj na Dąbrowach. Ze środków powodziowych.
Aha, to w którym to miejscu jest? W Dąbrowach?
Tutaj jak za balem od ryby w kierunku jak Kozłowski stawia ten dom. No ale dobrze i to, bo też już tu w tym kierunku też już budynki zaczynają rozrastać się.
No, rozrasta się.
I także chcielibyśmy, żeby tę infrastrukturę tych dróg gminnych, powiatowych poprawić, żeby to jakoś miało wygląd i tego. No bo wiadomo, no ta droga powiatowa nasza jaka jest, też tak samo miało być. Z Funduszu Solidarnościowego byłem w marcu czy w lutym. Pan Górczyk w starostwie obiecał, że jest zaklepana droga z Dębowca do Osieka 4,5 kilometra. Za jakieś 2 miesiące ten sam pan mówi, że no niestety, ale nie zakwalifikowała się wasza droga, w tym roku nie będzie. I byłem teraz u niego właśnie i na nowy rok, bo ona jeszcze z 2010 roku jest jako ujęta, jako z powodziówki i tego, będzie teraz jako pierwsza, na pierwszym miejscu ta droga planowana Załęże Osiek.
Aha, Załęże Osiek.